Na pewno nic nie zapomniałaś?
Na pewno.
Podobno człowiek tęskni za starymi śmieciami.
Widocznie jeszcze za wcześnie.
Myślisz, że karaluchy sobie bez nas poradzą?
A ja ci mówię, Tomuś, że robisz błąd. No jak można wyjechać z Pragi?
Najlepiej mostem Śląsko-Dąbrowskim, pani Walczak. A tak poważnie, widzi pani, co tu się dzieje? Odkąd Marta wróciła z podbitym okiem do domu, przestało mi się tu podobać.
Oj, no było ich czterech, tato. Niestety jeden mi uciekł.
Masz jakieś widoki na robotę?
I to jaką? W Konstancinie.
Uuu.
Dzielnica mucha nie siada, same wille i pałace.
A mówiłeś, że kochasz Pragę.
Tak, ale bardziej niż Pragę kocham własną córkę. Wszystkiego dobrego, pani Walczak.
Trzymaj się, Tomuś.
Pani też się nie pół... Nawzajem!
Zanudzisz się na tej prowincji. Miasto to jednak jest kultura!
Przestań, babo, jazgotać, bo nie słyszę, co myślę!
To powinieneś mi być wdzięczny, pijaku!
Trzeźwa się znalazła!
A pewnie, że trzeźwa, a pewnie!
Ludową ojczyznę pamiętasz? Bo ostatni raz wtedy byłaś trzeźwa, co?
No Mateusz, chociaż spróbuj. Nie można się żywić samymi muchami.
Kamil, słyszysz?
Tak.
Poszedłeś zobaczyć, kto to?
Nie.
No to może pójdziesz.
Dobrze.
I co?
Jakiś facet.
<clears throat> A czego chciał?
Nie wiem, stał.
Nie zapytałeś?
Miałem zobaczyć, kto to, a nie otwierać drzwi.
Kamil, ostrzegam cię. Zadzwonię do kataryniarza i powiem, oddam małpkę w dobre ręce.
Cześć.
Dzień dobry. Czy mogę panu pomóc?
Pani Agata Batycka?
Tak.
W takim razie to ja będę pomagał pani.
Słucham?
Tomek. Tomek Czajka w sprawie pracy.
Nie, nie, to jest jakieś nieporozumienie. Ja potrzebuję gosposi.
Tada!
Słucham?
To ja, pan Proper.
Sprawy techniczne powierzyła mojej matce. Pan z nią rozmawiał, tak?
Jasne, wczoraj. Postukała w lakier, sprawdziła ciśnienie w oponach i powiedziała, że się nadaje.
Szkoda, że nie zajrzała pod maskę, bo płeć nie zgadza się z zamówieniem.
<laughs> Powiedziała, że to niczego nie zmienia.
Tak samo powiedziała, jak się skończył komunizm.
<laughs> O! A to Kamil, tak?
Tak.
<laughs> A, świetny dzieciak.
Zaraz, zaraz, zaraz.
Kamil, tak?
Skąd pan wie?
Rozmawiałem z twoją babcią. Podobno mieszka tu prawdziwy ekspert od gadów.
Obecny. Mhm.
Szczerze mówiąc, to bardzo się spieszę. O dziewiątej mam briefing, a jeszcze muszę Kamila odwieźć do szkoły.
Mogę się tym zająć.
Nie, dziękuję bardzo. Kamil, ile razy mówiłam, żebyś tej żmii nie wnosił do salonu?
Ile razy ja mówiłem, że to nie żmija, tylko wąż?
A ty nie bądź taki czepialski.
To dla twojego dobra.
Nie mam już do ciebie siły.
Kamil, posłuchaj. Na twoim miejscu bym go stąd zabrał.
Ale czemu?
Zasadniczo masz do wyboru. Albo wąż, albo mama. Z tym, że pamiętaj, że to nie wąż daje ci kieszonkowe.
To dobry argument. Sorry, Mateusz, ale biznes is biznes.
To na czym byśmy skończyli? Pan...
Tomek, mówmy sobie na ty.
Okej. No więc ty stałeś w drzwiach, a ja właśnie miałam te drzwi zamknąć.
Nie, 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 czekaj. Ja, żeby tu przyjechać, zwolniłem mieszkanie. Twoja matka powiedziała mi, że mam tę pracę jak w banku. Wystarczy jedna drobna formalność.
No niby jaka?
Że się zgodzisz?
Nie.
W sensie, że nie, czy w sensie, że tak?
Yy, w sensie, że nie.
Czyli negocjacje trwają.
Posłuchaj.
Rozważmy wszystkie za i przeciw.
Ale jakie za? Dobrze. Masz jakieś referencje?
Na szczęście nie.
Doświadczenie?
Mnóstwo.
Zawodowe.
Ech. dwadzieścia lat na boisku, w tym trzy w reprezentacji narodowej.
A ile razy pracowałeś w charakterze pomocy domowej?
Jeden. Wliczając ten, jeśli się zgodzisz.
Pan Tomasz? Jaki punktualny. A to właściwie jest bardzo dobra cecha u gosposi. No to jak się sprawy posuwają?
W stronę drzwi.
Spokojnie. W czym tkwi problem, skarbie?
Problem tkwi w tym, mamo, że gosposia, którą zatrudniłaś, jest mężczyzną.
O, wybacz swojej starej matce. Ja po prostu z wiekiem coraz gorzej widzę.
Ale poznałabyś po głosie.
A co to są za seksistowskie poglądy? Hm? Sprzątanie i wynoszenie śmieci nie wymaga wybitnej inteligencji ani talentu. Mężczyzna świetnie się do tego nadaje.
Mamo, ja nie mogę mieszkać w domu z obcym facetem.
Rany. Agata, to ja, Tomek.
Widzisz, jakie on ma poczucie humoru? <laughs>
Nie zmienia to jednak faktu, mamo, że samotny mężczyzna...
On nie jest wcale samotny. Nie powiedziałeś jej o Marcie?
Jesteś żonaty?
Marta to moja córka. Czeka w samochodzie. Jak ją zobaczysz, to zwariujesz.
To akurat prawdopodobne.
No, czy on nie jest idealny?
Nie.
Lubi dzieci. I dzieci lubią jego.
O, prawdziwy misiuszatek.
Poważnie. Zrobiłam mały wywiad środowiskowy. To jest idealny facet dla naszego Kamila. A przy tym kawał chłopa.
Mamo, kawał chłopa i gosposia to nie są wyrazy bliskoznaczne.
O, zobaczy, że się nada. Posprząta, pozamiata, wyniesie śmieci. Jakby podnosił coś ciężkiego, to mnie zaproś.
Mamo, ja o nim nic nie wiem.
Mówiłam ci, że go prześwietliłam. Jak ci opowiem, to i tak nie uwierzysz.
Już się cieszę.
Podpytałam sąsiadów. Był zawodowym piłkarzem, prawoskrzydłowym. Podobno nieźle mu szło, jak na polskie warunki. Potem miał kontuzję, wylali go z klubu, świnie jedne, więc uczył dzieci gry w piłkę. No i wtedy właśnie umarła mu jego młoda żona.
Mamo, mamo, nie rób mi tego.
Podobno kochali się na zabój. Pogrążony w rozpaczy, bez żadnych perspektyw, że nie wspomnę o chorym biodrze, nie poddał się. Wziął się z losem za bary, żeby zapewnić godziwy byt swojej małej, chorej córeczce.
Chorej?
No może trochę koloryzuje, ale miała katar albo coś, nie? Reszta to święta prawda, przysięgam.
Mamo, niepotrzebnie mi to wszystko powiedziałaś, bo to jest szantaż emocjonalny.
Pamiętasz, co powiedział nasz psycholog? Hmm? Powiedział, że naszemu Kamilowi potrzebny jest męski wzorzec. A to jest wzorzec jak nosorożec. Ja sama bym z nim urządziła safari.
No, to jesteśmy. To właśnie moja Marta. Na rozgrywkach międzyklasowych strzeliła najwięcej bramek w szkole. Marta, chciałem ci przedstawić kogoś bardzo miłego. To jest właśnie pani Barbara.
Dzień dobry.
A to jest pani Agata.
Bardzo mi miło. Ma pani piękny dom i jest pani bardzo ładna.
Dziękuję bardzo, mi pochlebiasz.
Taki był plan.
<laughs> A to nasz władca gadów.
Cześć.
Cześć.
No, proszę, już się polubili.
To co? Wszystko uzgodnione.
No sama nie wiem.
Dziecko drogie, ten facet to diament. No może nie oszlifowany, ale diament. Łap go, zanim inne baby się zorientują.
Posłuchaj, ja chcę mieć tylko jakąś stałą robotę i zapewnić córce normalne warunki. A tobie przyda się ktoś do pomocy.
Ja się zgadzam, mamo.
Widzisz? Wniosek przegłosowany.
No dobrze. Ale tylko na próbę.
Ura! Ach, zaczepiliśmy się!
Super! Będę miała własny pokój?
Na pewno się coś znajdzie.
No dobra, to ja lecę po rzeczy. Są w samochodzie.
Tylko zdejmij kurteczkę, bo się zgrzejesz. A ja sobie popatrzę.
Boisz się węży?
Ja jak byłam mała, miałam boa dusiciela i karmiłam go szczurami. Ale raz połknął dzieciaka sąsiadów. Trochę większego od ciebie. I co? Masz jeszcze jakieś pytania?
Tak. Możemy głosować ponownie?
To był naprawdę super wieczór.
A ja mam nadzieję, że jeszcze się nie skończył. Chyba nie dasz mi umrzeć z głodu. Wiesz, no, cholerna kuchnia fusion. Płacisz za kolację tysiąc złotych, a wychodzisz od stołu głodny.
Fakt, kelner miał więcej jedzenia na rękawie niż my na talerzu. <laughs> A co z taksówką?
Poczeka.
Może powinieneś go uprzedzić?
Hmm, to jego praca. To co, masz coś do jedzenia?
Zobaczę.
Muszę ci powiedzieć, że dzisiaj świetnie sobie dałaś radę z klientami. No po prostu jedli ci z ręki.
Dziękuję, panie dyrektorze.
Twój mediaplan robił wrażenie.
Zwłaszcza, że widziałeś go po raz pierwszy w życiu.
No jaka to różnica, ja ci ufam. <laughs> Stanowimy zgrany zespół.
Może coś zielonego?
A to chyba wędlina.
O, faktycznie. Jaka zielona. Ale dopiero dzisiaj mam gosposie.
A co powiesz na herbatniki z dżemem?
O, no na samą myśl rozpływam się z rozkoszy.
Panie dyrektorze?
Mhm.
Czy przypadkiem pan ze mną flirtuje?
Może.
Mm.
Może.
Miej z gracji powraca. Nie, nie zbieraj tego, bo się skaleczysz.
Ale to prawdziwa porcelana.
Wiem. Tłukę tylko towar najwyższej jakości.
Wiesz co? Coś mi przyszło do głowy.
Nie możemy. Dzieci usłyszą.
Nie, nie o to mi chodzi.
Nie?
To znaczy tak, a nawet głównie. Tylko może nie tu. Wiesz, mam domek na Mazurach. Moglibyśmy się wybrać na weekend i...
Może tylko mamę poprosić, żeby została z Kamilem.
Mam regał markowej porcelany. Tłuklibyśmy całą noc.
Rosenthal?
Rosenthal?
Och, Paweł. Wiesz, co działa na kobiety.
Co jest? Co jest? O! Rzucasz się? Rzucasz się?
Tomek, nie! Paweł jest moim gościem!
Goście? Myślałem, że to jakiś napad, czy co? Normalnie goście nie tarzają się po podłodze.
Ale my nie tarzaliśmy się po podłodze. Zbieraliśmy. Zbieraliśmy talerzyk.
Oboje?
Tak, bo to był duży talerzyk.
Agata, kto to jest?
Paweł, może wydać się to dziwne, ale to jest um, moja gosposia.
Gosposia? O, to najbrzydsza baba, jaką w życiu widziałem.
No, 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 no.
No, no, no. To...
Co to za lala?
Tomek, ta lala to jest mój szef.
Szef? Z agencji? Myślałem, że gania cię w biurze, nie wokół piekarnika.
O, po pierwsze bardzo zabawna, po drugie nie zamierzam się tłumaczyć przed jakąś babcią klozetową.
Co? Ja babcia, tak? A przepchać ci tę nadętą gębę?
No, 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 Paweł, opanuj się, opanuj się.
No, no, no. Co ja mam się opanować? A nie ta nieudana wersja pani Doubtfire?
O ty! To mój ulubiony film!
Tomek, dosyć! Marsz do swojego pokoju.
Ale on się przezywa.
Bez dyskusji.
Ale Agata.
Bez dyskusji.
Aha, tere, pere, kuku.
A ty marsz do taksówki. Bez dyskusji!
Chwileczkę, Agata. No.
Tomek, do pokoju.
No idę już, idę.
Paweł? Przepraszam. Jutro porozmawiamy. Może tak będzie lepiej, przynajmniej zaoszczędzisz na taksówce.
I tak wrzuciłbym to w koszty firmy.
Wiedziałam, wiedziałam, że to był zły pomysł.
Spokojnie, nic się nie stało. Autoalarm też się czasem sam włącza.
Autoalarm?
No wiesz. Wiu, wiu, wiu.
Tak się składa, że obraziłeś osobę, którą bardzo szanuję i na której mi bardzo zależy. Na przyszłość, jeżeli będziesz miał ochotę się wtrącać, to sobie daruj.
Na przyszłość, jak będę widział, że ktoś na tobie leży, to będę wiedział, że się spełniasz towarzystwo.
Lepiej zakończmy tę rozmowę, bo ci własnoręcznie uduszę. Chodźmy do łóżka.
Właśnie.
Źle spałeś, dzióbku.
W ogóle nie spałem.
Myślałam, że to Kamil.
Słuchaj, e, nie żebym cię tam miał przepraszać czy coś, ale chyba się trochę wygłupiłem.
Trochę to jest dobre słowo.
Mam nadzieję, że cię za to nie wyleją z pracy.
Nie, myślę, że nie. Ale awans na pewno przeszedł mi koło nosa.
Aha, awans. To dlatego zbierałaś z nim talerzyk?
Wyobraź sobie, że nie.
Wymień jakiś inny powód.
Bo jest przystojny, inteligentny i pięknie tańczy.
To są trzy powody, nie liczy się. Co to za awans?
Paweł przychodzi do zarządu i musi wyznaczyć kogoś na swoje miejsce. Mogłam zostać dyrektorem naczelnym, ale oczywiście potem pojawiłeś się ty.
No i dobrze, zawsze może być dyrektorem gdzie indziej.
Jasne, dam ogłoszenie na słupie. Na pewno ktoś zadzwoni.
Jesteś łebska laska, poradzisz sobie.
Ty wiesz, jak oczarować kobiety słowami.
Olej tego sztywniaka.
Czy ty wiesz, ile musiałam na to pracować, odkąd rozwiodłam się z moim mężem? Uff, mniejsza o to. To jest dla mnie bardzo ważne i jestem gotowa pójść na całość.
Gratuluję.
Nie to miałam na myśli.
Już ja swoje widziałem.
Do niczego by to nie doszło.
Jasne.
Tak się składa, że możemy to robić w jego domku, na Mazurach.
Aha.
To stąd te plany na weekend.
Powiem to powoli i wyraźnie. Moje plany na weekend i mój awans nie mają ze sobą nic wspólnego.
Jest tylko jeden sposób, żeby się o tym przekonać. Nie jedź.
A ty co? Głos sumienia?
Nie chcę, żebyś potem żałowała. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanii.
A co to ma do rzeczy? Paweł nie jest Niemcem.
To jest wiersz o tym, że na kompromisy się nie chodzi.
Tak. Teraz czuję, że to jest bardzo trafny cytat.
Ostrzegałem cię. Mam nadzieję, że o tym nie zapomnisz.
Zapewniam cię, to jest jedna z tych rozmów, którą się pamięta nawet po lobotomii.
Możesz się śmiać, ale jedno jest pewne. Ja nigdy nie przespałbym się ze swoim pracodawcą. No dobra, trzeba pokazać tym biednym kurom, że nie znosiły tych jajek na darmo.
Dla mnie lekko ścięte.
Ścięte sztuk dwa. A dla pana? Ścięte, nie ścięte, sadzony czy jak? Kamil! Jakie chcesz jajka?
W skorupkach. Wolę chrupki, kapitana Szoko i kawę.
Chrupki kapitana Szoko i kawę i może setkę koniaku.
Pokaż to. Cukier, mąka i konserwanty.
Jak będziesz to jadł, nigdy nie urośniesz.
Ej, ale ja to lubię.
Od dzisiaj będziesz lubił jajka. To dla ciebie. A to dla ciebie. Smacznego.
Ble, mam jakieś inne opcje?
Tak. Głód.
Cześć.
Witamy, witamy. Skusimy się na jakieś śniadanko?
Nie, tylko kawa i sok.
Na pewno?
Na pewno. Od kiedy ty jesz jajka?
Odkąd Tomek wyrzucił moje chrupki i powiedział, że albo jajka, albo głód.
Groziłeś mojemu dziecku?
No.
I skutecznie.
No ba.
No i co, smakują ci?
W tę stronę nie.
Jest, jest, mistrzu. Potem popykamy w piłkę. No i jak y, zmieniłeś zdanie?
Nie, tylko kawa i sok.
Nie, kawa i sok, tylko wiesz, o czym mówię, no.
A to? Zdam się na bieg wydarzeń.
Jak będziesz się zdawać na bieg wydarzeń, to jak się wydarzy to, co chciałaś, żeby się wydarzyło, to nie będziesz wiedziała, czy to się wydarzyło, bo tamto się wydarzyło, czy że się wydarzyło, bo by się wydarzyło, choćby tamto się nie wydarzyło.
Nie bardzo rozumiem.
Daj mi skończyć. Nie wszystko, co jest pod ręką, jest dla nas dobre. Na przykład chrupki kapitana Szoko, albo faceci, którzy...
Moment.
Jeżeli mam ochotę na chrupki kapitana Szoko, to sobie schrupię chrupki kapitana Szoko.
Chrupki kapitana Szoko to puste kalorie. Nie można się nimi nasycić. Zjesz i za godzinę rozglądasz się za czymś innym.
Albo zjadam kolejną porcję chrupków.
Za dwadzieścia minut muszę odprowadzić dzieci do szkoły.
Nie zatrzymuję was. Pa, kochanie. Kocham cię.
No dobrze, idziemy.
O czym oni rozmawiali?
O seksie.
Tak myślałem.
Paweł, powiedz mi, czy jest jakiś e, związek między ewentualnym moim awansem a naszym wyjazdem na weekend?
Jakby ci tu powiedzieć? Karol Osiński, on też wchodzi w grę. No, ale jego nie zaprosiłem.
To może poczekamy, aż Rada Nadzorcza sama podejmie tę decyzję?
E, nie, dlaczego?
Wiesz co, bo szczerze mówiąc, gdybym pojechała z tobą na ten weekend, a potem bym dostała awans, to nie wiedziałabym, czy to dlatego, że jestem dobra w tym, co robię, czy dlatego, że jestem dobra w tym, co robię.
Ja bym wiedział.
Mm. Możesz się śmiać, ale nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. Jezu, nie wierzę, że właśnie to powiedziałam.
Ja też. Zamierzasz rozwinąć tę myśl?
Hej!
Co robisz?
Działam dwutorowo. Usuwam roztocza i wzmacniam mięsień trójgłowy ramienia. Co tak wcześnie?
Paweł zwołał kierowników wszystkich działów i poprosił, żeby jeszcze dzisiaj ogłosili, kto go zastąpi. Czekałam na wyniki obrad, ale skończyły mi się paznokcie. Przyjechałam do domu obgryzać coś innego.
Niepotrzebnie się martwisz. Wybiorą cię jak w banku.
Nie byłabym taka pewna. Nie wiem, jak to się stało, ale poszłam za twoją radą. I odwołałam wyjazd z Pawłem.
Naprawdę? Super!
Łatwo ci mówić. Ja jestem na granicy załamania nerwowego.
Jest na to sposób. Popykamy w piłkę.
Jasne.
Hej, hej, hej! Kogo my tu mamy? Zawsze razem? Na przerwie też?
Nie, ja grałam w piłkę.
A ty, Kamil?
Ja karmiłem ślimaka w laboratorium.
Ślimaka? Ślimak to świetny towarzysz zabaw. Rzucił się na sałatę.
Umieram z głodu. Muszę sobie strzelić kogel-mogel.
I to jest bardzo dobry pomysł. Kogiel mogiel dla wszystkich.
Jak pierwszy dzień w nowej szkole?
Super, mamy niesamowite boisko w ogóle bez dziur. I nie uwierzysz, ale nikt nikomu nie próbuje zabrać kanapek.
No to świetnie. A jak się dogadujesz z Kamilem?
Z misterem Gadem? Spoko, ale naprawdę fajna to jest jego mama.
Fakt. Niczego sobie. Mówię o charakterze.
Ale skąd ona ma tyle pieniędzy? Taki dom, samochód.
Jest mądra i ciężko pracuje. Też kiedyś taka będziesz.
Naprawdę?
<laughs> Oczywiście.
Popykamy w piłę?
No ba! Sekundę. Halo? Nie, nie pomyłka. Tomek. Sprzątam, gotuję i tak dalej. Cześć, Reniu z biura. Miło cię poznać. Agata chyba się przebiera. Eee, przekazać coś? No nie, nie bądź taka, mnie możesz zaufać. No to chociaż daj mi jakąś wskazówkę. Dostała ten awans czy nie? W uchu? W jakim uchu? A! Juchu? Ju, a, juch! Juchu! Czyli tak, super, jasne. Przekażę. Dzięki za wiadomość. Trzymaj się, Renia. Naprawdę, dzięki, też masz fajny głos. Pa.
Ktoś dzwonił?
Tak.
Kto?
Z biura.
O matko.
Obsługi klienta jakiegoś supermarketu. Wygrałaś mikrofalówkę.
Super. Będę zarabiała na życie sprzedając zapiekanki.
Na pewno miałabyś mnóstwo klientów.
Zrobisz mi kawę?
Może lepiej ziółka?
Nie, wszystko mi jedno i tak już mi ciśnienie bardziej nie podskoczy.
Tak sobie myślę, jakbyś nie dostała tego awansu, to żałowałabyś, że nie wyjechałaś z szefem na weekend?
Nie. To była słuszna decyzja.
Na pewno?
Na pewno. A co?
No bo jednak dostałaś.
Zaraz. To ja nie wygrałam mikrofalówki?
Nie! To była Renia z biura!
Dostałam awans! Musimy to uczcić. Co robimy?
Popychamy w piłkę?
Czy to jest twoja odpowiedź na wszystko?
Szczerze?
Hmm?
Tak.
A moja to jest gorąca kąpiel i lampka zimnego szampana.
Kamil, idziesz z nami?
Muszę nakarmić węża.
Tylko nie chrupkami. Coś czuję, że będzie nam tu bardzo dobrze.